Witajcie kochani w kolejnym dniu Daily Adventure Incense. Muszę tylko sprawdzić, czy mam nagrywanie z mikrofonem. Mam nagrywanie z mikrofonem. Także dzisiaj jest 12. dzień, w którym spróbujemy złapać galariańskiego, legendarnego ptaka z Daily Adventure Incense'a. Zaczynamy. Zapraszam, pamiętajcie o łapeczce w górę. Oczywiście, jeśli Wam się podoba, jeżeli chcecie, żebym coś zmienił w tym kontencie, coś Wam więcej pokazywał, to piszcie oczywiście w komentarzach. Mamy pierwsze Buneary 271 CP, więc powinno usiąść, ale <laughs> jak to mogliście zobaczyć wczoraj, niektóre Pokemony uciekały, nie? Dobra, siedzi. Sprawdźmy sobie jeszcze jedną, bo to nam na pewno tutaj nie przeszkodzi w zespawnowaniu następnego Pokemona. Odświeżamy tutaj naszym profilem ładnie. Właśnie, zapomniałem tego Arona sprawdzić, czy to był Pokémon z Adventure Daily Incense'a wczoraj. Dajcie znać w komentarzach, czy może ktoś z Was to sprawdził, bo ja pewnie sprawdzę to dopiero później. No, ale mamy pok numer 2. Może troszeczkę przyspieszę tempa, żeby tutaj nam ładnie, szybciej się wszystko spawnowało. Dzisiaj, no jak widzicie, już jest troszeczkę jaśniej. Wyszedłem szybciej. Jest no 19:40. Oj, trochę mnie prześwietliło. Ale dobra, powinien się zespawnować kolejny Pokémon. Hello. Dedenne. Czy ja kiedykolwiek zobaczę tego ptaka? <laughs> Wiecie, będzie dzień setny. <laughs> DILLTEK w końcu znalazł <laughs> swojego galariańskiego ptaka i uciekł. O, Chanseyka? Shiny? Nie? Ale dobra, dajmy jej złotą malinę, żeby nam ona szybko usiadła. Ekscelencior. No i w sumie też jest na drodze, więc cyk. Następny Kupczu, więc mamy troszeczkę inne spawny niż wczoraj, zdecydowanie. Bo tutaj na Kupczu Pokémon lodowy. Nie zwróciłem uwagi na pogodę, jaką mamy aktualnie dzisiaj, ale siedzi spoko. Ponitkę z drogi łapiemy na szybciocha, albo i nie, bo ma pomarańczowe kółko, ale złapała się, spoko. Więc no już zgubiłem rachubę, który to był Pokémon, ale idziemy w miarę szybszym krokiem. Lickitung Shiny? Nie Shiny, ale będzie na oczywiście XL-ki, żeby później było pod PvP, nie? Bo no jak wiecie, ja to robię, ale Jestem troszeczkę daleko <laughs> od legendy, ale no zobaczymy, może w tym sezonie mi się to jeszcze uda. Dobra, szybki shiny check. Dzisiaj w miarę ładna pogoda, wczoraj padało, więc lipa, ale i tak oczywiście udało mi się wyjść i dla Was to Daily Adventure Incense nagrać. Ratatka, wysoka. Dobra, szybko, cyk, najsik. Sprawdźmy, czy się złapała. Złapała się. Także luzik. Mojego tyrka Shadow. Właśnie. Kto oglądał moje solo z Moltresa, które robiłem w Stanach Zjednoczonych, zapomniałem <laughs> zupełnie zmaksować tego Tyranitara. <laughs> Zmieniłem mu ataki, a nie zmaksowałem go. Iwka, kolejny Pokémon z Adventure Incense'a. No ale oczywiście nie shiny. Uj, wyskoczyła. Dobra, dajmy jej Great Balla. Nie wiem w ogóle. 168 CP to powinno w ogóle usiąść na jakimś najsie w Pokebola, a tutaj hello, <laughs> o co chodzi? Dobra, siedzi. Więc tutaj na pewno na tej trasie będą kolejne Pokemony, które będą nam zapewne przeszkadzać, tak jak właśnie ten Skiploom, ale powinien się zespić. Dobra, jest Slowpoke. Nie jest shiny. Celujemy w Excellenta. Jest Excellentior. Oczywiście. W ogóle dużo ludzi mnie pyta o Fast Catch Tricka. Fast Catch Tricka robimy przytrzymując malinki. Tutaj jak widzicie, albo Pokebole na przykład możemy cyk rzucić, wtedy tym po prostu paluszkiem drugim puszczamy. Zazwyczaj mówię to w odcinkach, które... Znaczy pokazuję to w odcinkach, które są jakimiś poradnikami na jakiś community day albo coś. Yangus nie jest shiny. Dobra, dosyć wysokie CP. Ostatnio nam uciekł chyba. Więc jeśli chodzi o fast catch tricka, no to to już jest bardzo, bardzo dawno temu. Możecie po prostu się przyjrzeć, jak ja to robię. Albo przytrzymujemy malinki jednym paluszkiem, drugim paluszkiem rzucamy, wtedy puszczamy ten, który trzymał maliny i klikamy po prostu na wyjście, bo mamy wtedy taką opcję. Dobra, oj, 1000 CP i nie zrobiłem fast catch tricka, a właśnie tracimy czas, bo pewnie zespawnował nam się jakiś Pokémon z Adventure <laughs> Daily Incense'a. Dobra, panie Growlithe, fajnie, że usiadłeś. Cyk, mamy miała. Dobra, szybki fast catch trick. Nie ma za wysokiego CP, ale powinien usiąść. Siedzi. Dobra, więc Bidoof może nam tutaj być na drodze. O, Dominik odebrał gifta. Pozdrowionka. I mamy kolejnego Pokemona, jakim jest Rattata. Nie jest shiny. Spoczko.
Więc to szybko łapiemy. No chciałbym w końcu znaleźć tego legendarnego galariańskiego ptaka, ale no powiem wam naprawdę, Souls, dzięki za zapro, ale teraz nie mogę. <laughs> Teraz nie mogę wejść. Normalnie bym wszedł, ale no teraz robimy Daily Adventure Incense'a, więc no niestety sorka. Ale oczywiście dziękuję za wszystkie zaproszenia od znajomych na rajdy. Jak mu tylko mogę, to oczywiście wchodzę we wszystkie. Potrzebuję XL-ek jeszcze, bo wczoraj złapałem trzecią setkę. Trzy, praktycznie no 4 dni i 3 setki palki. Masakra. Powiem wam, masakra. Dobra. Kombi ma niski catch rate, ale powinna się złapać. Siedzi. Dobra, odświeżamy szybko swoim profilem. Tutaj stała trasa. Jak oczywiście znajdę jakąś lepszą, będę miał czas, to tak jak wam mówiłem ostatnio, przetestujemy sobie inną trasę. Mam jedną taką do przemyślenia, ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, kiedy ja będę miał czas, żeby to oczywiście przetestować, bo no chcę tam podziałać, tak jak wam mówiłem, niby to też może chodzić o kratki, tak? Jak wiecie, każdy Pokestop ma tak jakby swoją kratkę, te kratki S14, S17. I ponoć też było właśnie hasło na to, że kratki S, te pokestopowe, to w danej jednej kratce może pojawić nam się jeden Pokémon. Sprawdzałem i nie wiem, czy to do końca jest prawda, bo możliwe, że pojawiają mi się Pokémony dwie sztuki w tej samej kratce, ale no nie jestem do końca pewien, no bo no nie sprawdzałem tego tak, wiecie, super dokładnie, tylko tak przeleciałem po prostu. Kolejny Yangus. Masakra, masakra, powiem wam. Nie wiem jak to ludzie robią, że nieraz mają nawet po dwa galariańskie ptaki z jednego Daily Adventure Incense. No to jest tragedia, nie? Bez kitu. O, brązorek szybko, kluj się, dzięki. Właśnie zapomniałem o jajkach <laughs> ostatnio. Ostatnio było tak, że kluło mi się nawet 9, jak robiłem Daily Adventure Incense'a. Zdążyłem tylko zobaczyć, że to nie był galariański ptak. Beedrill. Nie shiny. Znaczy nie może być shiny, ale 24 CP. To takiego oczywiście przytulimy. Dużo Stardusta. Standardowo.
Ok, siedzi. Nice, więc zbliżamy się za chwileczkę do przejścia dla pieszych. Także no średnio na Fast Catch Tricku no jednego Pokemona można próbować złapać, bo już następny to już raczej trzeba, wiecie, albo klikać Pokestopy, żeby odświeżać mapkę. O, tak jak widzicie, teraz jedna za dużo. Kolejny zapro. Dziękuję bardzo za zaproszenia. Nie wiem jeszcze kto, ale zaraz sprawdzimy. Dobra, raz, dwa i trzy. Spoko, szybko przez ulicę. Souls znowu. <laughs> A, czyli tam pewnie nikt nie wbił. Souls pomógłbym, ale dopiero za jakieś 5 minut pewnie, albo 6. Dobra, odświeżamy mapkę na kolejnego Pokemona z Daily Adventure Incensa. Lillipup. Czy ty nie mogłeś być galariańskim Zapdosem na przykład? Wiem, że masz 4 łapki, ale... Masakra, naprawdę masakra. Kurczę, ile to dni trzeba, żeby to oczywiście w ogóle zobaczyć. Więc tak jak wam mówiłem, jednego średnio Pokemona możecie sobie rzucić. Tu już widzicie, Lillipup zniknął, bo i tak go fast catch trickiem. To jest ta sama zasada co z normalnego Incensa, że no jak złapiecie go fast catch trickiem, to on po prostu nie znika. Więc tutaj przy Daily Adventure Incensie jest to samo, dlatego odświeżając po prostu mapkę swoim profilem albo Pokestopem, możecie oczywiście to przyspieszyć tak jakby i ten Pokémon po prostu pojawia się szybciej. Taka porada dla osób, które no nie wiem, nie oglądały moich wcześniejszych Daily Adventure Incensów. Mówię, jak macie jakieś porady czy coś, to oczywiście piszcie. Ralcik shiny bądź. Ajajaj, no z tego bym się cieszył akurat, jakby był shiny, bo Ralcik to jednak mega Gardevoir. W przyszłości kiedyś na pewno wejdzie. Dzisiaj, wiecie co, dzisiaj zrobimy inaczej. Mam nadzieję, że mi internet nie przerwie, ale pójdziemy sobie do przodu. Pójdziemy sobie prosto, nie będziemy skręcać w te tereny parkowe. Będzie troszeczkę przy ulicy, mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać, ale tak jak mówiłem, Blitzle, nie shiny. Tak jak wam mówiłem wcześniej, no jak macie jakieś porady, czy no chcielibyście zobaczyć albo nie wiem, coś innego po prostu z tym Daily Adventure Incensem, to po prostu piszcie w komentarzach. Blitzle wyskoczyła, nie uciekła. Dobra, rzućmy w nią Excellenta z Ultra Balla. Więc teraz cyk, teraz usiadła. Dobra, Machopik. Rena, New York. Dziękuję ślicznie za zapro. Mamy Hopipa, następnego Poxa. I to jest właśnie to miejsce, które mi często przerywa internet, ale myślę, że nie będzie problemu.
Cyk. Powinno usiąść, nie? 10 CP. <laughs> Raczej nie powinno być problemu. Okej. Dobra, złapmy sobie tego jednego Machopika. Nie jest shiny, ale będzie oczywiście na trady. Trade evolve'y. Czy coś tutaj się zespawnowało? Phantump? Ej, to jest drugi Phantump w tym samym miejscu, nie? Wczoraj nam się zrespił, albo przedwczoraj. Też w tym miejscu, więc nie wiem ile do końca. Dobra, widzę 12 minut nagrywamy już, więc jeszcze jakieś 3 minuty powinno być incensa, no niecałe 3 minuty. Spoczko, więc Phantump złapany. Widzicie, on normalnie jest. Teraz odświeżając mapkę, zniknął właśnie w tym momencie i zaraz powinien się pojawić kolejny Pokémon. Oby. Dobra, chciałem powiedzieć galariański ptak, <laughs> ale no niestety kolejny Yungoos. Nie wiem, cały czas się zastanawiam, czy to faktycznie nie jest tak, że te spawny zależą od miejsca, w którym chodzimy, nie? Bo na przykład no, w żadnym mieście, w żadnym takim biomie z miasta nie byłem, jestem tylko w takim leśnym, parkowym, coś w tym stylu, więc nie wiem, cały czas się zastanawiam, czy to faktycznie kolejny Pokémon to Jigglypuff. Masakra, masakra, powiem wam. Cyk, dobra. Powinno usiąść, chociaż no, znając życie, to już jak widzieliście wcześniej, niektóre Pokémony też uciekały. Sprawdzimy sobie tego Hitmorka. Nie jest shiny. Heatmor fajnie wygląda, shiny wersja. Mój pierwszy to w ogóle był złapany na GoPlusa, jak jechałem do kanapki na urodziny. Ale dobra, odświeżamy szybciutko mapkę, bo została minuta 20. Nie wiem, jaki jest licznik Pokémonów złapanych, ale widzę, że kręci mi się kółko. Surskit, no nie. Ojej, ojej, ojej. Galariańskiego ptaka bym chciał, a nie coś takiego. Dobra, siedzi. Tu oczywiście sporo dodatkowych spawnów, ale nas interesują te spawny z Daily Adventure Incensa. Uj, 800 CP, to na pewno nie usiądzie. No ale dobra, Surskit już zniknął, więc powinien nam się pojawić następny Pokémon. Halo, halo. Where are you? Gdzie jesteś? Dobra, Pikipek. I jak będziemy mieli... Nie, to Fletchling, przepraszam. Jak będziemy mieli szczęście, to może nam się zrespi jeszcze jeden Pokémon. Uuu, co to tutaj była za zmiana pogody i zmiana spawnów? Dobra, 20 sekund. Powinien nam się pojawić jeszcze jeden. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj, nie zespawni się w Mr. Mimie. Please, 9. I ostatni to też Yungoos. Dobra. Zróbmy, żeby on się wliczał do licznika.
Cyk, powinien się wliczyć. Złapał się. Więc moi drodzy, 28 Pokemonów znowu. Nie mogę przebić tej 30. To trzeba jakoś skorygować tą trasę i po prostu zobaczyć jakąś lepszą. No ale dzisiaj, moi drodzy, 28 Pokemonów znów bez shiny. Także dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się to. Oczywiście łapeczka w górę, subskrybujcie kanał. Jeżeli macie jakieś porady czy coś, żeby coś zmienić po prostu w tym moim Daily Adventure Incense, chcielibyście zobaczyć coś więcej może, to piszcie oczywiście w komentarzach i widzimy się jutro na kolejnym Daily Adventure Incense. Do zobaczenia. Cześć.